Siemanko, siemanko, Michał z tej strony, witam serdecznie na kanale. Dzisiaj zrobimy sobie krótki update rynku, a do tego będę miał dla Was kilka bonusów, także koniecznie zostańcie do końca. Jeśli nie znacie, to również sprawdźcie moją stronę moneymakesmoney.info, a tymczasem lecimy z tym intro. Zaczniemy oczywiście od CoinMarketCap, sprawdzimy, co tutaj się dzieje. Bitcoin cały czas w konsolidacji 33 tysiące, dominacja na poziomie 44%, Ethereum 16, Gas 16 Gwei. Brawo. Brawo, panie Witalik. No i co tutaj się dzieje na tym rynku? Bujanka, no te NFT zaczęły trochę odpalać, tak jak widać Axie Infinity, Harmony Flow, ale raczej nic konkretnego. Jeśli chodzi o spadki, no to też mamy takie jednocyfrowe spadki. No bujanka, bujanka, no co mam powiedzieć, rynek kraba. Nawet mam tutaj taki mem, że nasz byczek Bitcoin się zablokował pomiędzy tym poziomem 30 i 35 tysięcy, także no wiadomo, no Bitcoin jest stary. W porównaniu do reszty kryptowalut, no to Bitcoin jest takim staruszkiem, który powoli sobie idzie i czasami jak się rozpędzi, no to się zmęczy i później musi sobie przeczekać jakiś tam czas. Tutaj na tym screenie mamy porównanie faz konsolidacji w każdych cyklach i tak jak widać tutaj papa Bitcoin był młody i silny, no to robił tutaj konkretne wyniki. Tutaj już robił trochę mniejsze, bo już był trochę starszy. Później w 2017 w porównaniu do ostatnich lat, no to naprawdę była miernota. No a tutaj teraz, no to trochę się wlecze, no ale to nie jest nic niezwykłego. Myślę, że dalej mamy szansę na kontynuację tego bullrunu. Jeśli to by była końcówka, to byłby to najkrótszy bullrun w historii Bitcoina. No i oczywiście cały model stock to flow trzeba by było unieważnić w tym momencie. Jeśli chodzi o ruchy między giełdami, to cały czas mamy tutaj dość spore wypływy. Tak samo na Bitcoinie, tak samo na Ethereum i tak samo na USDT. Szybki rzut oka na Fear and Greed Index, mamy 20%. Ogólnie ten Fear jest spowodowany regulacjami, które się pojawiły na Binance również. A Binance dokładnie jutro zacznie celebrować swoje czterolecie na rynku kryptowalut. Także będzie to trwało 14 dni. I jutro zaczyna się koncert, będziemy mieć tu różne losowania, NFT.
konkursy i tak dalej, więc na pewno warto sprawdzić. A jeśli nie macie jeszcze konta na Binance, to serdecznie zapraszam sprawdzić linki w opisie. Z mojego linku możecie założyć konto z 10% zniżką na każdą transakcję, jaką będziecie wykonywać na Binance. Jeśli zbieracie darmowe kryptowaluty na CoinMarketCap, no to jutro pojawi się nowy quiz, będzie nim Polka Starter. Już wczoraj chciałem Wam nagrać wideo, jednak się pośpieszyłem, on będzie dostępny dopiero jutro. Dzisiaj jedynie możecie sobie obejrzeć te wideo edukacyjne, które tutaj są o Polka Starter. A jutro postaram się nagrać to wideo i odpowiedzi jak zwykle będą na moim Discord. Wskakujemy do BeInCrypto, mamy dobre newsy od Grayscale. Ich fundusz Digital Large Capital staje się spółką raportującą do SEC. Zainteresowanie inwestorów w przestrzeni kryptowalutowej nadal rośnie. Grayscale przygotowuje się do zatwierdzenia ETF-ów. Także Grayscale i Michael Saylor naprawdę wykonują tutaj dobrą robotę, jeśli chodzi o adopcję i udostępnienie tych wszystkich produktów inwestycyjnych. Grayscale również przygotowywuje się do zatwierdzenia ETF-ów, co na pewno będzie dużym eventem w świecie kryptowalut. Więc ja trzymam kciuki i lecimy dalej. Liczba adresów posiadających ponad 100 tysięcy bitcoinów osiągnęła 27-miesięczny szczyt. Adresy bitcoin posiadające ponad 100 tysięcy bitcoinów rosną. Adresy bitcoin z 10 tysiącami do 100 tysiącami bitcoinów osiągają najniższe poziomy w historii. Liczba użytkowników bitcoin i hash rate nadal rośnie. To znaczy, że te mniejsze portfele się wyprzedają, a te większe cały czas akumulują. Tutaj ten wykres to fajnie pokazuje. Ta niebieska linia to są portfele od 10 do 100 tysięcy bitcoinów, a ta żółta to jest od 100 tysięcy do miliona bitcoinów. Więc tak jak widać na wykresie, po prostu wymiana rąk. Wymiana rąk z jednych do drugich, przechodzą te bitcoiny. Jedni wierzą bardziej, drudzy wierzą mniej. Jedni realizują zyski, drudzy akumulują. Ci, którzy mogą sobie pozwolić na akumulację na tak wysokich poziomach, akumulują bitcoina, a ci, którzy myślą, że bitcoin jest za drogi, akumulują shitcoiny, a później jest płacz. Hashrate bitcoina odbija się od dna. Ostatnio informowałem, że był to największy spadek w historii, jeśli chodzi o hashrate. No i widać, że znaleźliśmy tutaj bottom i powoli się odbijamy. Było to spowodowane oczywiście Chinami. Chiny zaczęły banować bitcoinowych górników, którzy zaczęli się przenosić. Ale okej, lecimy z konkretami. Tak jak Wam obiecałem, mam tutaj kilka bonusów dla Was. Jeśli stejkowaliście token Atom na swoim własnym wallecie, to tutaj możecie sprawdzić, czy należy Wam się ten airdrop. Wystarczy wkleić tutaj swój adres. Jeśli trzymaliście swoje atomy na giełdzie, to oczywiście nie dostaniecie tego airdropa. Nie twoje klucze, nie twoje kryptowaluty.
Także zawsze trzymajcie swoje kryptowaluty w swoich własnych portfelach, jeśli chodzi o long term. Chyba że tradujecie dzień w dzień, no to wtedy wiadomo. Ale pamiętajcie, że giełda to nie jest portfel kryptowalutowy. I tutaj mamy kolejnego mema od Trust Walletu. When you buy crypto, czyli gdy kupiłeś krypto i odświeżasz swoje portfolio 5 razy w ciągu 2,7 sekundy i twój balans zmienił się ze 145,58 do 146,12. Become full-time trader. No z takim kapitałem to raczej może do końca weekendu. Ale Trust Wallet, bardzo fajny portfel. Tak samo robiłem testy na kanale, jeśli chodzi o SafePala, także możecie sobie sprawdzić, jakaś tu mucha lata. I mam tutaj kolejny news, jeśli chodzi o stakerów ADA, czyli Cardano. Jeśli stakujecie swoje Cardano, to Cardano odpala w tym momencie coś takiego jak ASPO, co znaczy Initial Stake Pool Offering, czyli jeśli stakujecie swoje ADY na swoim własnym portfelu, oczywiście to już mówiłem, to jeśli zmienicie swojego walidatora na walidatora MELD, to otrzymacie od niego dropa. Wielkość dropa oczywiście będzie zależeć od ilości waszej stakeowanej ADY i tak samo jeśli chodzi o tego dropa, tutaj możecie tylko sprawdzić, ile tokenów Juno się wam należy i zostaną wam przyznane te tokeny Juno. Wtedy, kiedy Juno odpali ten swój token, automatycznie wlecą na wasz wallet, nie trzeba tutaj nic claimować, nic robić. Tak samo jeśli chodzi o tego Melda, wystarczy zmienić walidatora, jest tam kilka pul wydobywczych. Na Staking Rewards możecie sobie je obczaić. Jeśli chodzi o tego Melda, to jest tam dostępnych kilku walidatorów. Z tego co czytałem, to trzeba wybrać albo jedynkę, albo piątkę, ale to musicie jeszcze sobie tu doczytać, podlinkuję Wam wszystko w opisie. Jeśli macie dzisiaj wolny wieczór, to zapraszam na grupę Hajsoholicy lub na kanał Marka. Jak co tydzień we wtorek robimy live'a, dzisiaj będziemy rozbierać aplikację Crypto.com, także serdecznie zapraszam. W końcu wbiliśmy mu te 1000 subskrybentów, także dzięki wielkie. Jeśli nie znacie jeszcze jego kanału, to również serdecznie zapraszam. Macie tutaj kilka materiałów odnośnie Osmo, także jeśli używacie Osmosis, sprawdźcie, Marek tu nagrał kilka fajnych filmów. Więc do zobaczenia wieczorem. Jeśli nie macie czasu o godzinie 7:15, to ten sam materiał pojawi się u mnie na kanale jak zwykle w niedzielę. Więc dzięki wielkie, zostaw łapkę, jakiś komentarz dla zasięgów. Siemanko i pozdrówki. Yo.